I pamiętam, jak mój tata mało nie wybuchł, kiedy jakiś mędryk, to nie wiem, czy to było w gazecie, czy w telewizji, zaczął tłumaczyć, bo to już był czas, kiedy właśnie obietnica dostatku socjalistycznego się kompletnie skichała i już było wiadomo, że socjalizm nie równa się dobre życie, tylko się równa nędzne życie i stanie w kolejkach. I wyszedł jakiś ten i zaczął tłumaczyć, że przecież socjalizm nie po to powstał, żeby prolet gnuśniał w dobrobycie, tutaj Szpotańskiego cytuję Szmaciaka, lecz po to, by duchowe wartości człowieka zaspokoić. Jak stary mój zaczął kląć, to już nie będę tego cytował, ale zobacz, jesteśmy w tym momencie, że nagle się okazuje, że członkostwo w Unii Europejskiej, które dotąd nam mówiono, że to kasa, te miliardy tutaj by cyca dorwaliśmy i doimy po prostu super, takie jako to pokorne ciele, tylko nie pyskować, słuchać i będziemy doić.
Tak, spływają pieniądze.
To się okazuje, nie pyskować, słuchać i oddawać kasę, bo tu chodzi o to, żeby nas cywilizacyjnie podnieść, że będziemy częścią Europy.
Tak.
A to za darmo chcecie być, się podnieść cywilizacyjnie? To tak nie ma, to trzeba zapłacić.